Dwunasty rozdział Ewangelii Jana od dwudziestego do dwudziestego szóstego wersetu. A byli niektórzy Grecy wśród tych, którzy pielgrzymowali do Jerozolimy, aby się modlić święto. Ci tedy podeszli do Filipa, który był z Betsaidy w Galilei, z prośbą mówiąc: Panie, chcemy Jezusa widzieć. Poszedł Filip i powiedział Andrzejowi. Andrzej zaś i Filip powiedzieli Jezusowi. A Jezus odpowiedział im mówiąc: Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarnko pszeniczne, które wpadło do ziemi, nie obumrze, pojedynczym ziarnem zostaje, lecz jeśli obumrze, obfity owoc wydaje. Kto miłuje życie swoje, utraci je, a kto nienawidzi życia swego na tym świecie, zachowa je ku żywotowi wiecznemu. Jeśli kto chce mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. Jeśli kto mnie służy, uczci go Ojciec mój. Pomódlmy się. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje święte słowo, <clears throat> które też jest żywe, przez które dzisiaj mówisz do nas. Upływ czasu od Twojego odejścia nie ma żadnego znaczenia. Raczej spodziewamy się właśnie Twojego bliskiego przyjścia i modlimy się, abyś dzisiaj też do nas przez to słowo mówił. W imieniu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Życie przez śmierć, taki jest tytuł dzisiejszego kazania. Kiedyś zrobiłem takie zdjęcie, nie wiem czy widać. Jest to drzewo już takie obumarłe, ale tam w pniu znalazł swoją jakby korzeń, czy zakorzeniło się nowe, młode, młode drzewko i wyrosło. I właśnie coś takiego, podobnego przykładu dzisiaj używa Jezus, kiedy mówi o tym ziarnie, które wpadło. Musi obumrzeć, coś musi obumrzeć, aby coś nowego się narodziło. Jedna z fundamentalnych zasad życia duchowego, która dotyczy zarówno Jezusa, Jego służby, ale również i nas, jako uczniów Jezusa, ta zasada. Śmierć jest warunkiem życia. Także zobaczmy, przyjrzymy się troszkę tej okolicznościom. Wiemy, że była już, było to święto Paschy, już się zbliżało. To było to święto, na którym Jezus miał być pany. Także ostatnie, można powiedzieć, ostatnie dni Jezusa. Co się stało w przededniu męki Jezusa? Czytamy, a byli niektórzy Grecy wśród tych, którzy pielgrzymowali do Jerozolimy, aby się modlić w święto. I dla nas dzisiaj, powiedzmy, nie ma w tym nic dziwnego. Różni ludzie tam chodzili, pielgrzymowali. Dzisiaj też do Jerozolimy Udają się pielgrzymki, nawet na te święto Paschy. Jakiś czas temu słyszałem, że, że kilkadziesiąt tysięcy ludzi z całego świata tam się udaje na to święto. Dzisiaj może w tym, że, że Grecy pojechali na to święto, dla nas nie ma nic dziwnego, ale w tamtych czasach było inaczej. Każdy kraj, każdy naród miał swoją własną odrębną kulturę, swoją własną odrębną religię, swoje własne świątynie, przekonania religijne. Żydzi wierzyli w jednego Boga, tak jak właśnie jest to opisane w Starym Testamencie, ale Grecy mieli swoją mitologię, mieli, może znamy te wszystkie mity i tak dalej, mieli swoje bóstwa, mieli świątynie tych bóstw, tam chodzili, tam się modlili. Nie było wiele, Żydzi i Grecy nie mieli ze sobą zbyt wiele wspólnego. Oni tylko ze sobą rozmawiali, kiedy, kiedy chodziło o biznes, o handel, ale jeśli chodzi o życie, to byli jak ogień i woda, żyli zupełnie odrębnie, w odrębnych światach. Pytanie, co ci Grecy robią, skąd oni się wzięli w Jerozolimie? Faktem jest, że ten obszar był przez wiele lat miejscem oddziaływania kultury greckiej. Aleksander Wielki podbił ogromne tereny na wschodzie i tam w ślad za nim właśnie osiedlali się Grecy. Także całkiem niedaleko od Jerozolimy były miasta, takie greckie kolonie, Dziesięciogrodzie, tam mieszkało dużo Greków, w innych miastach mieszkało dużo Greków. Może byli stamtąd, a może też przyjechali z tej właściwej Grecji, z innych wielkich miast greckich, z Antiochii, z Miletu, z Efezu albo z Aten, dlatego że w tych miastach Żydzi mieli synagogi. Po niewoli babilońskiej wielu Żydów wróciło do, do Jerozolimy, do Judei, ale wielu Żydów powiedziało, my nie będziemy wracali, my się osiedlimy gdzie indziej. Oni rozeszli się po całym świecie, a wszędzie, gdzie poszli, zakładali swoje właśnie synagogi, gdzie nauczali Słowa Bożego. I wielu Greków było rozczarowanych pustką, która była w ich religii. Właśnie dochodzili do wniosku, że ci bogowie, których my czcimy, to nie są prawdziwi bogowie, to jest jakaś, jakaś nicość, to jest jakaś ułuda. Ale ten Bóg, o którym czytamy w Biblii, którego czczą Żydzi, w którym czytają w synagogach w każdy sabat, ten, ten jest prawdziwy Bóg. I wielu Greków rozczarowanych swoją religią y, zaczynało dostrzegać duchowe światło właśnie poprzez świadectwo Żydów. I właśnie tacy Grecy, y, do, do tego dochodziło, że de- decydowali się nawet na to, żeby udać się do Jerozolimy, aby oddać Bogu chwałę świątyni. Chociaż to nie była ich świątynia, oni tam nawet nie, nie mogli wejść dalej, ponieważ na dziedzińcu świątyni był taki mur, gdzie było napisane po, po grecku i po łacinie zakaz wstępu. Dalej mogą tylko Żydzi, etniczni Żydzi przechodzić. I kto przeszedł dalej, groziła mu nawet kara śmierci. O tym murze nieprzyjaźni właśnie też mówi list, list do Efezjan.
Mimo to oni szli do Jerozolimy, ponieważ widzieli światło, reagowali na to światło, chcieli poznać Boga. Pewien głód duchowy. Taki głód duchowy jest dobrą oznaką. Głód, że czegoś w życiu brakuje i szukam prawdziwego Boga. Coś takiego właśnie mieli ci Grecy. Coś takiego charakteryzuje wszystkich y, prawdziwych chrześcijan, czy ludzi, którzy później się nawracają. Czy mamy ten głód, pragnienie poznania prawdziwego Boga? Ci tedy, właśnie ci Grecy, podeszli do Filipa, który był z Betsaidy w Galilei, z prośbą, mówiąc: Panie, chcemy Jezusa widzieć. Podchodzą do Filipa i pytanie, dlaczego do Filipa? <laughs> No bo Filip był z Betsaidy, a Betsaida to było miasto, w którym żyło bardzo dużo Greków. Zhellenizowane miasto, czyli wśród uczniów Jezusa Grecy, można powiedzieć, mieli swojego człowieka. Oni go rozpoznali, to jest nasz, może po ubiorze. Filip to jest też to jest imię greckie, od Filipa Macedońskiego, ojca Aleksandra, wielkiego też króla greckiego. Także oni dostrzegli właśnie, o, ten człowiek to będzie właśnie ktoś, kto może nas zaprowadzić do Jezusa. Też taki przykład tego, Jezus miał w swoim, w gronie swoich uczniów najróżniejsze osoby. Był Szymon Zelota, taki, co ze scyzorykiem chodził. Zelota, terrorysta, on chciał obalić siłą po prostu okupanta, ale był też na przykład Lewi, Mateusz, były celnik, kolaborant, ten, który tam, jak oni ze sobą tam w tej grupie <laughs> się odnaleźli. Niektórzy mogli być spokrewnieni z, ka- z kapłanami, Jan na przykład apostoł, gdzieś tam niektórzy uważają nawet, że Judasz też był spokrewniony, bo chodził tak do nich, że gdzieś był z tego rodu kapłańskiego. Także zobaczmy, że tak samo jest w Kościele. Są różni ludzie, rozmaici, najróżniejsi i my jesteśmy po to, aby w naszym środowisku, w naszym otoczeniu, dla tych, z którymi mamy kontakt, być, tak jak słyszeliśmy też na szkoleniu z ewangelizacji niedawno, tym ambasadorem Chrystusa. Oni nie podejdą do kogoś innego, ale podejdą do nas, bo nas znają. Jesteśmy właśnie po to w pracy czy w jakimś środowisku. Jesteśmy po to, żeby innych móc doprowadzić do Chrystusa, tak jak ci ludzie właśnie zwrócili się o to do Filipa. I kiedy oni mówią, chcemy zobaczyć Jezusa, co oni mieli na myśli? Czy chcieli tak sobie przyjść, popatrzeć minutkę, aha, i pójść dalej? <laughs> No oczywiście nie. Chcieli poznać Jezusa, tak? Chcieli poznać Jezusa. A dlaczego chcieli Go poznać? No bo słyszeli o Jego nauce, słyszeli o, o wielkich cudach, dziełach, które nigdy się nie, wcześniej nie, nie wydarzyły, coś takiego. O tym ludzie mówili. I oni chcieli zobaczyć, czy to jest Chrystus, mieli pytanie. Może i my będziemy Jego uczniami.
I tutaj widzimy też kolejną ważną zasadę. Zobaczmy, ci Grecy zareagowali na pewne światło Boże, które otrzymali dzięki świadectwu Żydów. Dzięki temu, że słuchali historii ze Starego Testamentu i zaczęli rozumieć, że to jest prawdziwy Bóg. I kiedy poszli za tym światłem, otrzymali jeszcze więcej światła. Dane im było nawet zobaczyć samego Jezusa. To jest zasada właśnie, którą widzimy w Biblii, że kiedy reagujemy na światło od Boga, kiedy idziemy w stronę tego światła, może skromnego, ale które Bóg nam daje, Bóg daje nam więcej światła i jeszcze więcej światła, aż dochodzimy do poznania Jego. Ale kiedy odrzucamy to światło, to świadectwo, które Bóg nam daje, to wtedy pozostajemy w ciemności. I czytamy, co się dzieje dalej. Poszedł Filip i powiedział Andrzejowi, Andrzej zaś i Filip powiedzieli Jezusowi. Filip nie ma odwagi iść do Jezusa samemu. I myślę, że to pokazuje tą skalę y, uprzedzeń, jaka była pomiędzy Żydami a Grekami. Bał się po prostu nagany, reprymendy ze strony Jezusa. Jakich Greków tutaj mi przyprowadzasz? Y, I zwraca się do Andrzeja. Pójdźmy razem. We dwójkę zawsze, zawsze raźniej. Wiemy, że Andrzej był jednym z pierwszych uczniów, których Jezus powołał. Może był gdzieś tam bliżej troszkę Jezusa. Ale imię Andrzej też jest greckie. Andros. Co to znaczy? Mężczyzna. <laughs> Także też może był taki właśnie jakby sprzyjał Grekom. Był takim bardziej otwartym może na, na, in, na inne narody. No i co mówi Andrzej, gdy wysłuchał Filipa? Grecy chcą zobaczyć Jezusa. Dawaj, idziemy do Jezusa. I myślę, że to jest taki obraz, pewien obraz modlitwy. Jezus powiedział, gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w moim imieniu, tam, tam jestem z nimi i wysłucham. I jako, dlaczego Jezus nie powiedział, że jak się samemu modlisz? No oczywiście też mamy się modlić, ale dlaczego właśnie ta szczególne błogosławieństwo i obietnica wysłuchania łączy się z tą modlitwą już taką zbiorową? No po pierwsze możemy się zachęcać, tak jak tutaj, ale też możemy weryfikować nasze prośby. Bo gdyby Andrzej powiedział, hmm, wiesz co, nie, chyba nie, <laughs> to by nie poszli prawdopodobnie. Także często jest tak, że my możemy sobie, jak, jak to młodzi ludzie mówią, wkręcać sobie pewne rzeczy, modlić się o pewne rzeczy, które nie są wcale zgodne z wolą Bożą. Kiedy podzielimy się z tym in, z innymi wierzącymi, oni są w stanie z zewnątrz, z boku zobaczyć, tak, pomodlimy się o to, przyjdziemy do Jezusa, wspólnie będziemy Go o to prosić. To jest to podobne jak do tej zasady dwóch, trzy, trzech świadków. Dodają pewnej wiarygodności. No i idą do, do Jezusa. A Jezus odpowiedział im mówiąc, nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy.
Na pierwszy rzut oka to, co mówi Jezus, właściwie nie ma absolutnie nic wspólnego z prośbą Filipa i Andrzeja. Oni mu o Grekach, a Jezus mówi o godzinie, że, która nadeszła. Co znaczą te słowa Jezusa? Co to znaczy, że Jezus ma być uwielbiony? O tym już często mówiliśmy. Był to sposób, w który Jezus określał ostatnią część swojej misji. Śmierć na krzyżu, zmartwychwstanie, ukazanie się uczniom, ukazywanie się uczniom, w niebo wstąpienie i w niebo wstąpienie do chwały. Tam, gdzie właśnie był uwielbiony, otoczony chwałą, z której przyszedł na tą ziemię. I później po dziesięciu dniach zesłał Ducha Świętego. Nadszedł czas, aby te ostatnie rzeczy w życiu Jezusa, ostatnie dzieła, te najważniejsze dzieła, aby się teraz dokonały. I w całej Ewangelii Jana widzimy pewne napięcie. Bardzo często pojawia się właśnie takie, taka fraza nadchodzi godzina, ale jeszcze nie nadeszła. Jeszcze nie nadeszła. Nadchodzi, zbliża się. To się powtarza jak refren, jak refren, jak refren, ale teraz w tym momencie właśnie na skutek tej prośby Greków Jezus mówi, teraz ta godzina nadeszła. Ten, ta prośba Greków to był taki gong Bożego czasu, Bożego zegara, który mówił, wybiła godzina, żeby Jezus oddał swoje życie i dokonał odkupienia. I pojawia się pytanie, dlaczego ta prośba Greków spowodowała właśnie tą, no, no, tą, tą zmianę. Taka niepozorna prośba Greków była sygnałem, że nadeszło, dla Jezusa, że już nadeszła Jego godzina. I zauważmy jedną rzecz, że Jezus w swojej służbie koncentrował się tylko na Żydach, na Izraelu. Kiedyś pewna kobieta poszła, przyszła do Jezusa i błagała go, żeby uzdrowił jej córkę. A ta kobieta kim była? Kananejką, Greczynką też w in, tym. I Jezus, co wtedy Jezus powiedział? Jakby nie reagował na jej prośbę i powiedział, jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. I dopiero kiedy ona usilnie nalegała, u, u, uniżyła się, uzdrowił jej córkę. Także u Jezusa było widać to wyraźne y, powołanie do służby, którego granic nie przekraczał. Jezus szukał y, Izra- synów Abrahama. Do nich kierował swoją służbę. Ale co się teraz dzieje? Okazuje się, że nagle Grecy, i to nie pojedyncze jakieś osoby, ale dużo, dużo ludzi również się zaczynają nim interesować.
Również chcą się dowiedzieć o Nim, również chcą wejść do Bożego Królestwa. I to był właśnie sygnał dla Jezusa, że moja misja, ta pierwsza część mojej misji, kiedy miałem głosić Ewangelię, być świadectwem, dać się poznać Izraelowi, została zakończona. Już pozna, cały Izrael poznał, kim jest Jezus. I już ta e, Ewangelia zaczęła się wylewać poza granice Izraela, już na inne narody. Już teraz Grecy chcą poznać Jezusa. Te owce z innej owczarni, o których, które Jezus mówi. Dlatego Jezus mówił, ten etap się skończył i nadszedł etap końcowy, żeby postawić kropkę nad i. I mówi tak: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię, tutaj korzystam z innego przekładu uaktualnionej Biblii Gdańskiej, wpadłszy w ziemię nie obumrze, samo zostaje. Jeśli jednak obumrze, wydaje obfity plon. Także tutaj taki przykład z rolnictwa. Wiemy, że jeżeli ziarno nie wpadnie do ziemi, tam nie obumrze, to po prostu zostanie pojedynczym ziarnem. Jego wartość jest znikoma. Jako po, wartość pokarmowa jednego ziarna jest po prostu znikoma, bo, jest tylko jed, bo to jest tylko jedno małe tycie ziarenko. Ale jeśli włożymy je do ziemi, jeśli ono obumrze, to wyda obfity plon, obfity owoc, rodzi się wiele ziaren. I teraz pytanie, co oznacza, co Jezus chce powiedzieć w kontekście całej tej sytuacji? Jezusem zaczynają się interesować Grecy. Tak jak faryzeusze mówili, cały świat za nim poszedł. Już nie tylko Żydzi, ale Grecy, wszyscy chcą poznać Jezusa. Jezus staje się niesamowicie popularny. I rodzi się pytanie, gdyby Jezus nie poszedł na krzyż, ale gdyby dalej działał tak, jak działał do, dotąd, czyli chodził wszędzie, nawet do Grecji, może gdzieś do Aten by pojechał, by głosił Ewangelię, by nauczał, by uzdrawiał. Pytanie, czy to by się przyczyniło do zbawienia świata? Oczywiście nie. To by nic nie dało. Owszem, ludzie by poznali Boże, Boże działanie i tak dalej, ale nikomu by to nie dało zbawienia. Żeby ludzie mogli być zbawieni, żeby doświadczyć nawrócenia, nie tylko ci Izraelici, ale ci Grecy, wszyscy, Jezus musiał najpierw umrzeć, obumrzeć, umrzeć na krzyżu, dokonać naszego odkupienia, bo tylko wtedy otworzyła się, tylko dzięki temu otworzyła się droga do nieba. Jeśli by nie obumarł, mógłby chodzić, działać, ale by był jak to pojedyncze ziarnko. Dopiero jak obumarł, to przyniosło obfity plon i możliwość, dzięki której wszyscy mog- mogą skorzystać ze zbawienia. Nawet Grecy.
Także te słowa dotyczą się w pierwszym rzędzie Jezusa, Jego służby, Jego ofiary. On musiał obumrzeć po to, abyśmy my mogli być zbawieni. To musiało się stać, taki był Boży plan. Ale one dotyczą również nas. Jeżeli chcemy mieć życie wieczne, jeżeli chcemy mieć owocną służbę również, my musimy umierać na wzór Jezusa. Jezus o tym mówi w kolejnym wersecie, w kolejnych dwóch wersetach. Kto miłuje życie swoje, utraci je, a kto nienawidzi życia swego na tym świecie, zachowa je ku żywotowi wiecznemu. Jezus, czy Jezus miłował swoje życie, czy żył dla siebie, czy, czy sobie jakoś to życie urządzał po to, żeby mu było dobrze? Nie, Jezus żył po co? Po to, żeby wypełnić wolę Ojca. Na tym się koncentrował i to czynił właśnie. Poszedł na krzyż. I w tej postawie my musimy Jezusa naśladować. Musimy umierać dla siebie, dla swojej woli, dla swojego życia, odczytywać, jaka jest Boża wola i dla tej woli żyć. Umieranie dla siebie nie chodzi, nie chodzi to o jakąś ascezę, o jakieś samobiczowanie się. W średniowieczu ludzie często tak rozumieli, że no muszę umrzeć dla siebie. I gdzieś się zamykali w klasztorach i tam na grochu się modlili i tak dalej, klęczeli. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy rezygnowali ze swojej woli, życia dla siebie, wypełnienia jakichś swoich planów i żyli dla tych zgodnie z Bożą wolą, z Bożymi planami. Tutaj pomocne mogą się okazać przykłady, są wyraźne przykłady w Starym Testamencie. Na przykład Bóg powiedział Abrahamowi, wyjdź z domu swego, od rodziny swojej i wejdź do ziemi, którą ci wskażę, a uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił. I wszystkie narody będą przez ciebie błogosławione, przez Boga. I wtedy Abraham, jeszcze wtedy Abram stanął przed dylematem. Życie w Ur Chaldejskim, gdzie mieszkał, było bardzo wygodne. Miał dobytek, miał służbę, wszystko było znajome. Tam nawet były wodociągi. To była, że tak powiem, cywilizacja, jak na tamte czasy, najlepiej rozwinięta. Nie było światłowodów jeszcze, ale wodociągi już były. Chyba wodociągi są ważniejsze. <laughs> Także wygodne życie wspaniałe, ale z drugiej strony pojawia się pewne powołanie. Wyjdź stąd i idź tam, gdzie ci wskażę. I co? I staniesz się wielkim narodem. Co zrobił Abram? Po, wyszedł, poszedł. To jest właśnie, przestał żyć dla siebie, obumarł jakby dla może swojego życia wygodnego, po to, aby żyć zgodnie z Bożym planem. I jaki, jaki był rezultat tej decyzji? Wielkie błogosławieństwo dla niego, dla jego potomstwa, ale również i dla nas. Mojżesz miał do dyspozycji y, wszystkie skarby Egiptu. Był synem córki faraona, czyli wnukiem faraona przybranym.
I jako taki po prostu mógł czerpać pełnymi garściami z życia. Mógł mieć wszystko, co, co tylko... Ale czy, czy zdecydował tak żyć? Nie. Dlaczego? Postanowił, postanowił cierpieć ucisk razem ze swoim ludem, z ludem Bożym, niż, za, niż, niż zażywać przemijającej rozkoszy grzechu. Tak jest napisane w liście do Hebrajczyków. Dlaczego? Dlatego, że skierował oczy na zapłatę. Bo na horyzoncie zamajaczyła mu Boża obietnica i on uznał, to, co obiecuje Bóg, jest o wiele bardziej wartościowe niż to, co ja mogę mieć w Egipcie. Chociaż to było jak na tamte czasy, może nawet jak na dzisiejsze czasy, coś, czego żaden człowiek nie mógł doświadczać. Także Boży obum, obumrzeć to znaczy zrezygnować ze swojego życia dla jakichś swoich celów po to, aby żyć dla Boga. I z nami jest podobnie. Biblia mówi, uwierz w Jezusa, a będziesz miał życie wieczne. Musimy, kiedy uwierzymy w Jezusa, wiara oczywiście łączy się z tym, że, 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 że rozumiemy, kim On jest, ufamy Mu, ale łączy się też z tym, że odwracamy się od naszego starego życia. To jest jakby jeden ruch. Kiedy ja się zwracam do Jezusa, odwracam się również od grzechu. A co z tymi, którzy nie są gotowi obumrzeć? Biblia też podaje przykłady takich ludzi. Przykładem takiego człowieka był Judasz. Dlaczego Judasz szedł za Jezusem? Judasz szedł za Jezusem, bo liczył na to, że zrobi wielką karierę politycz- w polityce. Że będzie ministrem po prawicy albo po lewicy, będzie gdzieś zasiadał i będzie czerpał wielkie zyski i będzie miał, miał nie, niezwykłe życie. Ale Judasz był bardzo spostrzegawczy. Może bardziej spostrzegawczy niż, niż inni uczniowie i szybko się połapał, że plan Jezusa gdzieś w inną stronę zmierza chyba. Że, że faryzeusze już tutaj mówią o, o tym, żeby zabić Jezusa. I Judasz doszedł do wniosku, że na tym ognisku kiełbaski nie upiecze. <laughs> I co postanowił zrobić? Interes. Dopóki jeszcze było, dopóki jeszcze było można, dopóki go ktoś nie uprzedził, chciał, chciał jeszcze na Jezusie zarobić. I jak się zakończyło życie Judasza? Katastrofą. Nie był gotów obumrzeć dla swojego życia. Dla niego życiem były pieniądze, kariera, przyszłość i tak dalej, ale nie Jezus. To jest właśnie ten negatywny przykład. Jeśli kto chce mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. Jeśli kto mnie służy, uczci go Ojciec mój. Jeśli chcemy służyć Jezusowi, jeżeli wierzymy w Niego, wierzymy, że On jest tym Zbawicielem, to musimy również naśladować Jezusa, iść za Nim.
Jezus może przemeblować nasze mieszkanie <laughs> i to dosyć poważnie. Jezus może zmienić nasze życie. Zobaczmy, jak zmienił życie Abrahama. On sobie żył gdzieś tam wygodnie w mieście, teraz zaczął żyć w namiotach. Ale czy jego życie było ciekawe, czy było ekscytujące, czy było fascynujące? Tak, bo, bo Bóg był w nim. Nie ma lepszego życia niż takie, w którym jest Bóg. I kiedy my obumieramy dla swojego życia i naśladujemy, naśladujemy Jezusa, wtedy w naszym życiu zaczyna w cudowny sposób działać Bóg. Tak jak słyszeliśmy świadectwo dzisiaj yy, brata Michała. Zaczyna działać Bóg. Zaczynają się dziać wspaniałe rzeczy. Jezus mówi, gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. On będzie razem z nami. I jeszcze do tego spotka nas wielka nagroda. Uczci nas Ojciec. Jeżeli pójdziemy, obumrzemy dla naszego życia, pójdziemy za Jezusem, to jeszcze usłyszymy takie słowa: dobrze, sługo dobry. Czego uczy nas dzisiaj Boże Słowo? Prostej zasady, którą widzimy w całej Biblii. Życie duchowe, obfitość tego życia przychodzi przez śmierć. Najpierw śmierć, później życie. Tak jak śmierć Jezusa otworzyła drzwi do zbawienia dla nas, dla całego świata. Tak również nasza śmierć, kiedy my umieramy dla tego świata, przynosi nam w życiu prawdziwy owoc. Słyszałem o nawróconym koszykarzu w lidze amerykańskiej. On zetknął się z Ewangelią, uwierzył i wtedy jego koledzy, kiedy to się stało, jego życie się zmieniło, powiedzieli tak: on umarł. Nie chodzi już z nami na, na balangi, używa zupełnie innego języka, chodzi w jakieś inne miejsca, ma jakieś inne środowisko, otoczenie. Umarł. To jest właśnie to, co ma się stać w naszym życiu. Umierajmy, umarliśmy, ale też umierajmy, naśladujmy Jezusa. A wtedy On będzie w naszym życiu obecny i wydamy prawdziwy owoc dla Jego chwały. Amen.